To jest dzisiaj, no tata, bo był ten z pet shopy i nam kupił i były dwa złączone. I tak, moja siostra już się spakowywała tę szczęszylkę. I jeszcze była z nią taka biedronka. A ja mam babies! Marzyłam, to było moje dziewiąte marzenie. I one mają tu znaczki. No widać trochę, nie wiem. I było jeszcze zaraz spakowanie. A, dobra. Niby były tylko te pingwinki, a jakby nie było tu żadnego, jakby jesteśmy w innym sklepie, takim nie, niedaleko, to były te łabądki i nie pamiętam, czy były te krówki, nieważne. Ważne, że mam to moje marzenie. Tutaj jest taśma.
Patrzcie, jak to do was przybył, wiem.
Mm.
Ale
Mm. Mm.
Uci.
Mm. Mm. Dobra, chyba że to tak zrobię. Mm. Mm. O, udało się, Boże! Nie wiem, czy w tej wersji nadal były naklejki, ale trzymam kciuki za były. Chyba nie ma. Też mam takie wrażenie, że nie ma. I wiedziałam. Czekajcie, bo tu mam plakat. To może tak nie ma, ale tutaj też nie będzie. Nie ma niestety naklejki. Ale to są były tylko stworzenia. Dobra, pingwinki! To będzie mama, a to będzie synek. Ja daję takie słyszenia imiona pod sobą, więc nie dziw się, naklejki nie ma, tak. Dobra, i mamusia. O, dam się w sumie bez nożyczek. Dobra, teraz moja siostra przemówi.
A, cześć! No to znowu ja, mam nadzieję, że się nie pomyliliście. A, i tu jest mój, o Boże, będą siostrami. To jest taki pingwinek, to jest mój pingwinek. Mm, mm. A, cześć siostro!
Dobra. Cześć! To ja No.
Zaraz się zobaczymy.
No serio się za chwilę zobaczą.
No wiem.
Co tam mówi?
Mm, przepraszam. To już wejdę do innego pomieszczenia.
Mm. Nie no, poddaję się. Trochę mi to niezbyt poszło. Mm. Pierwszy raz się spakowuję przy kamerze, więc się nie dziw się, że mi tak idzie i że jestem taka niezbyt.
Ugh. O, aha! Jeszcze sobie przypomniałam teraz z jedną rzecz. Z tyłu są i wszystkie te numerki, a tutaj jest tej mamy, nie wiem jak to było, a tu urwałam, jak oddzielaliśmy siostrę Pet Shopem, ale to nic. Nadal mi się nie chce odczepić. A! E. E. Udało się, wypadł z baju. O, jaki środka. Piękny kolor, tu ma znak w ogóle znak L P S, jaka ona słodka. Dobrze, zdam ją tu na bok. Bo jest jej serce. Maluszek, czyli baby. E. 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 Nie da się, no. Uuu, uuu. E, e, żeby go nie uszkodzić. Ja skoczyłam pingwinkę sobie z tym. Ja, no, nie zakówką, ale nie tak jak ten. Dobra. Taki słodki to mój pierwszy baby, Jezu. Tak wygląda tutaj.
Jak cudowne.
O Jezus, jak on mały. Jak to jest taki tyle. Tego tutaj już. A, jest lodziki dla pingwinków. Mm, udało się. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj na opakowaniu dwoje je, jedzą lodziki. To jeden już wyciągnięty i drugi, który będzie dla maluszka albo dla mamuni, nieważne. A są one takiego samego. Eee, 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 eee. Dobrze, czekajcie chwilkę. Chyba łatwiej mi chodziło z Pet Shopem niż z tym głupim lotem.
Wyciągnąć ci.
Nie. Bo to nie. Coś tam to mi się zastanawiała?
Mm. Ten lodzik jako jedyny dodatek, jaki miałam pod sobą, nie chce wyjść. A! Trochę przedłużam film z tym lodem. Ja to na serio nie mogę otworzyć. Mm. Mm. Nie. Eee, ten...
Ja ci nie pomogę, ty tego nigdy nie wyciągniesz.
Nie, wyciąg. Za chwilkę! Dobra, chyba coś tam mam. Eee, prawie.
Serio, mogę ci pomóc.
Nie.
Weronika.
Ech, ech, ała. Ała. Ech. Udało się, lodzik. To wszystko. To czekajcie. To one nie miały naklejki ani katalogu, ale to nic. Lodziki, no. Lodzik. E, e. Jest to chwilka. Jest to chwilka. A właśnie tutaj y, to jeszcze chciałabym najbardziej te. E, dobrze. To chyba tyle na dzisiaj. I po raz pierwszy, jak mówiłam, spakowuję pecopy tak przy kamerze. I był to mój pierwszy babies. Takie śliczne. No to chyba na tyle i chciałam wam powiedzieć, że jesteś i do zobaczenia w następnym filmiku. Mój nowy L P S Pingwinki.